Dziękujemy bardzo za nominację. Urząd Gminy w Malczyce odpowiada w ramach akcji Gaszynchallenge, w ramach zbiórki pieniędzy na cele charytatywne. Zanim przejdziemy do pompowania, chcieliśmy nominować Malczyckie Usługi Komunalne, Ośrodek Zdrowia w Malczycach, Szkołę Podstawową imienia Skarbu Dolnego Śląska w Malczycach oraz Stowarzyszenie Sympatyków Malczyc i Okolic.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Woo!